Także witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam z Braci na Polskiej Farmie w kolejnym oczywiście odcinku, w czterdziestym trzecim bodajże. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę pod dzisiejszym oczywiście odcinkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz z hashtagiem, jeżeli chcecie, że wam przypiął serduszko. A wystarczy, że w komentarzu pod dzisiejszym filmem napiszecie hashtag. Hashtagiem nie będzie hashtag yy, pędzel. Ja wam oczywiście przypnę serduszko. Yy, I zapraszam na grupę na Facebooku Szwagry Pipcia, link macie podany oczywiście w opisie. Na poprzednim filmie e, był, de, był bardzo duży wypadek, jak oczywiście ten kto oglądał, ten wie. E, wypadek oczywiście autobusu z moim udziałem, gdzie byłem w środku. E, potrącenie oczywiście tym samym wjazd w pastwisko. Autobus oczywiście uderzył w pastwisko. E, była wielka kolizja, ogólnie autobus się przewrócił. E, potrącił oczywiście krowę, krowa widzowie niestety nie żyje. Dużo naprawdę bałaganu, przez to oczywiście też wczoraj nie było odcinka, bo po prostu byłem w, w szpitalu, na policji oczywiście, na komisariacie złożył zeznania, bo jak dobrze wiecie oczywiście ja jechałem wraz z tą panią, która kierowała oczywiście autobusem, żeśmy uderzyli prosto w pastwisko, także ja byłem świadkiem oczywiście wypadku i brałem udział także w tym wypadku, tak więc po prostu wczoraj nie było odcinka, bo po prostu byłem w szpitalu oraz na policji, także niestety, ale dzisiaj widzowie oczywiście macie kolejny nowy odcinek, więc już na początku dajcie łapkę w górę. E, Jak widzicie, już nie ma tej wody, która właśnie tutaj stała, chyba jeszcze troszeczkę jest, a nie jednak widzowie jest, sorki, pomyliłem się. E, W dzisiejszym odcinku jest widzowie nowy nabytek, dokładnie tak, kupiłem nowy nabytek e, i w dzisiejszym odcinku prawdopodobnie pojedziemy sobie, zaczniemy już orać. Jutro przyjdzie kombajn, dokładnie widzowie tak, dostałem informację oczywiście od mechaników, że jutro ma widzowie przyjść dostawa oczywiście kombajnu wraz z headerem. E, Header musiałem widzowie oczywiście zakupić, dokupić, bo headera, jak dobrze wiecie, oczywiście nie było już na tej farmie. E, więc musiałem dokupić i oczywiście jutro widzowie będzie prawdopodobnie odcinek z transportu. Przyjedzie oczywiście nas, do nas nowy, wyremontowany z kabiną oczywiście tą samą, którą żeśmy mieli tutaj na gospodarstwie. Oczywiście nowy Bizon przyjedzie na gospodarkę. A w dzisiejszym odcinku, tak jak mówię, przyjeżdża do nas nowy nabytek. Jedziemy oczywiście widzowie ten nowy nabytek zapakować, więc tak yy, weźmiemy tak sobie lawetę oczywiście naszego Lubina. Dzisiaj będziemy oczywiście ją testować. Tylko z tego widzowie co ja nie wiem, czy ją się otwiera.
Ja pierdolę.
Kupiłem sobie widzowie co? Wały posiewne, dokładnie tak. Kupiłem sobie widzowie wały posiewne, bo będą mi one oczywiście...
Ty sąsiad! Kurde! Ty sąsiad rzuca mnie, kurwa, ty.
O, witam sąsiedzie, witam serdecznie.
Pierdolę.
Ale kurwa pojechał widzowie tą Yamahą, nie?
Ja, jaki mnie.
Tym crossem. E, więc tak, kupiłem sobie wały posiewne, bo są mi oczywiście potrzebne.
Tak.
Więc prawdopodobnie dzisiaj będą testy tych wałów posiewnych. Pojedziemy sobie od razu do pole po pszenicy.
Ty, złodziej.
E, nie po pszenicy, po rzepaku zasianym. Witam sąsiada, co tam sąsiad potrzebował? Witam sąsiada Indora, dobry.
No.
Ręka, ryczka.
Uczę się.
Siema, siema kurwa złodzieju, kurwa, rę, rękę słuchaj.
Witam, witam. Czego już od razu, co to jakaś taka kłótnia od razu na początku tego filmu? Coś nie pasuje, coś tego, coś pomóc, o co chodzi, w jakiej sprawie do mnie dzwonisz?
Kurwa, jest dziś, dzisiaj, dzisiaj, no powiem ci, tak, taka przykra w domu dzisiaj powiem powiedzieć.
Jaka przykra wiadomość, co się dzieje? Co się znowu stało, kurwa? Ostatnio miałem wypadek, krowy potrącili.
Ty to masz te moje paswisko, kurwa, wjechałeś, kurwa.
To nie było żadne twoje pastwisko, to, że tam masz kurwa łąkę i tamtego, to to nie, to nie znaczy, że to jest twoje pastwisko.
Mnie to gówno interesuje, kurwa, teraz na psa...
Bo ty krów to nie posiadasz.
Gdzie mój ter... Gdzie teraz krowa? Krowa gdzie jest moja?
Kurwa, jaka krowa? Krowa kurwa zamknięta, sanepid kurwa do utylizacji już.
Zabiłeś mi krowę, skurwysynie.
Zabrali na rzeźnię, na ubój.
Stylizacja, kurwa, sanepid spadnie. Jak na łbu.
No na ubój wzięli, nie ma kurwa, krowa zdechła, nie żyje i tyle.
A odszkodowanie?
Jakie kurwa odszkodowanie? To jeżeli kurwa za krowę miałeś ubezpieczenie, to dostaniesz odszkodowanie, jeżeli nie miałeś, no to niestety sąsiad, ale krowa przepadła.
To wiesz ty płacił, ty wiesz płacił.
Ja, to nie ja potrąciłem, ja byłem tylko i wyłącznie świadkiem wypadku, bo ja jechałem w tym autobusie i tyle.
Dobra. Chuj w tę krowę. Chuj w tę krowę, tak mam jeszcze, jeszcze piętnaście krów. Jeden to jeden przód, jeden przód czy do, do tyłu, kurwa, jedno to tam nie przeszkadza.
Ile? No to właśnie, jeden przód do tyłu, to kurwa w sumie różnicy ci nie robi, bo i tak masz dużo krów. Dobra sąsiad, a w jakiejś konkretnej sprawie przyjechać? Bo jak nie, to nie zawracaj mi dupy, bo ja nie mam sprawy, bo ja, bo ja nie mam czasu.
A co robisz? Ja dzisiaj krosem się uczę jeżdżć tego Kryska, mojego syna. Ale to rzuca jak szlak.
Co chciałeś?
Kryskiem kurwa jeździłem dzisiaj ten, yy, krosem.
A, dzisiaj jego, no to jest w sumie mój motor, także wiesz jak jest.
Jaki twój?
No ja przecież mu to wtedy kupiłem na urodziny, to ty nie pamiętasz?
Papieroso? Ja mnie nie było, ja byłem, leżałem trupem.
A ty byłeś najebany wtedy, bo kurwa było, była jego impreza, była jego osiemnastka, a ty kurwa jechałeś, byłeś najebany, pod stołem leżałeś już, kiedy ja przyjechałem.
Jeszcze Dobra, jest, jest,
Impreza się dopiero rozpoczęła, to już byłeś pijany.
jesteś szpecem od tego, od, yy, jak można powiedzieć, od sprzętów rolniczych?
No kurwa, oczywiście, że tak, ty mówisz to do, do największego fachowca w tej w, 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 na tej, na tej wsi.
No, raz pojechałem. No, raz pojechałem Ursusem.
Ja jestem kurwa kapitalnym szpecem, ja ci wszystko wyremontuję, wszystko ci powiem, ja jestem doświadczonym mechanikiem.
No, widzę, jak czyszkary do tej pory nie...
Ja piętnaście lat pracowałem w P G R-ze, ty nie mów jak się ciągnik naprawa, naprawia.
No, tylko spra taka sprawa jest, gdzie jest twoje ścieżkanie w ogóle. Uzyskałeś to?
No sieczkarę przecież kurwa wtedy y, mafia przyjechała i zabrała ten i nie mam nic.
Sam pojechałeś? A, dobra, jest sprawa taka, że kupiłem maszynę, ale nie umiem się przysługiwać tą maszyną. Nie wiem, jak to działa w ogóle.
Jaka to jest maszyna? Powiedz mi od razu wszystko. Dobra, ja tam zaraz zajadę, ja nie mam czasu, bo ja muszę kurwa jechać po ten, po kury.
Jakie kurę, a właśnie z tobą miałem jechać.
Kurwa, kury jadę kupić sobie, co ty myślałeś, kurwa, muszę gospodarkę rozwijać.
Kiedy?
Moja gospodarka stoi, kurwa, jest taka rozjebana, mi śmietnika za, za niedługo wyląduje.
Śmietnik.
Ja muszę, muszę powoli coś za, zainwestować w coś, kurwa, żeby gospodarka się rozwijała.
Ja mam kupę sprzętów, a ty kurwa co masz? Po co ty kurwa z torbami poszłeś, już którym zaraz przyjedzie?
A kurwa z torbami, moja gospodarka cały czas się rozwija. U mnie nic nie traci się, u mnie nowe nabytki dzisiaj przyjeżdżają.
A, słuchaj.
Ja kupiłem sobie wały posiewne.
Słuchaj, no. A co mi to interesuje? Ja kupiłem sobie ten, yy, kombajn.
Dobra, ja wyjeżdżam, odsuń się tym, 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 tym motorem, bo ja wyjeżdżam. Jak chcesz, to przyjedź do Krzyśka.
To przyjedziesz? A gdzie on mieszka w ogóle? Kurwa, przewróciło mnie.
Przyjedź do Krzyśka, ja jadę ten, ja jadę wały posiewne montować do ten na lewetę.
Bo ja dzisiaj miałem się na kosę ten yy, wal zbijać.
Czekaj, bo jadę.
E.
Co ty chciałeś robić?
No to gdzie mam zajechać? Z tym, z tym sprzętem.
Yy, no ty jedź do Krzyśka, ja ci pokażę, jedziemy załadować wały posiewne. A później to ja ci pomogę, a ty co kupiłeś zgrabiarkę?
Yy, zgibiarkę, siano gwiazdówkę od tego, do, od yy, Osrałka.
I co się dzieje z nią? Co jest nie tak? I co się dzieje?
No i taka sprawa, nie wiem, nie umiem się tym przysługiwać. Nie wiem, jak to w ogóle chodzi, jak to w ogóle w polu jakby działać w ogóle, wiesz, o co chodzi?
No to, to ja ci wszystko wytłumaczę. Dobra, weź tutaj przyjedź, weź mi podczep, ja to trzydziestkę postawię. Jakbyś mógł Krzyśkiem tym y, ciunikiem odjechać, Władimircem jego. Tylko widzowie, te wały posiewne, o tak się prezentuje, widzicie widzowie?
Ale...
Tak się właśnie prezentuje te wały posiewne, takie o zielone, nie? Pojedziemy za chwilę w pole, to wam pokażę, jak one działają, nie?
Mm, widzę zależy.
Tylko że, o kurwa, sąsiad, ale odpierdoliłem manianę teraz.
Dobre, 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 dobre. Ty, ty kurwa obciążniku nie dużo przód.
Jasna kurwa.
Ty chyba czterdziestkę pożyczysz ode mnie, ode mnie, a ja chcę...
Ty sąsiad, bo to jest jasna kurwa, co ja teraz odjebałem?
Ty może to od Wacka pożyczysz tego Ursusa dużego bombowca, on ci pożyczy może za dziesięć złotych za godzinę.
A ja kurwa go nie znam, ja nawet nie wiem, kto to w ogóle jest. To ty go sąsiada tego znasz, ja w sumie nie znam tego sąsiada. A może być to czterdziestką tego?
Chyba że...
A weź to przyjedź czterdziestką, ja może to podniosę?
No chyba, że pojedziesz do prezydenta, on ci może pożyczy.
A kurwa, sąsiadzie to nie da rady, to nic tak nie będzie. Kurwa, to ja maszyn dokupiłem, a to kurwa z tak nic nie będzie?
Machnią! E! Słuchaj, machnią zrobię.
No, ty się pierwsze dowiedz, co to w ogóle będzie pasować i tu dźwignię, a później kupuj.
Widzisz ty... <laughs> No taka sprawa, tylko jak ty kupujesz stare maszyny?
Dobra, przyjedź to czterdziestką, nie dyryguj.
<laughs> Stary, jak ty kupujesz, kurwa, w ogóle maszyny stare, kurwa, bo ci to później pasuje do silnika.
A pierdolę, nakupiłem maszyn, widzowie, no nawet nie podchodzi do tego.
<laughs>
Dobra, weź to czterdziestkę przyjedź i siadaj na skrzynkę. Jedziemy.
Nie mogę. Ja nogę idę.
Kurwa, dasz. Weź to przyjedź czterdziestkę, zaraz zobaczymy, może do czterdziestki będzie to pasować akurat.
Ty najpierw mi kurwa T T y, zrób. Jak to w ogóle działa, to do sianokosów.
To.
Bo dzisiaj pogoda dzisiaj, dzisiaj pogoda dopisuję do roboty.
Ale co mam ci zrobić? Co mam ci zrobić?
No, ten sprzęt jak działa.
No to zaraz, czekaj, bo ja muszę, muszę ten, y, opryskiwać odczepić od Lubina. Czekajcie, to się otwiera ta paka czasami z boku, czy nie?
Słyszałem, że ten masz nowe sprzęty.
Dobra, działa, widzowie, rozkładamy pakę, to my to widzowie zapakujemy za chwilę to.
Już.
Tylko czekajcie, muszę na razie stąd wyjechać kapitalnie. Z tym kurwa pryskiwaczem muszę jakoś zjechać, nie wiem jak.
Yep.
O, czekajcie, do tyłu cofnę, opryskiwacz sobie postawię tutaj kapitalnie. Kurwa, stój, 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 stój.
No. Działa.
Elegancko. Dajcie widzowie łapkę w górę po dzisiejszym ci odcinkiem.
Dobra.
Odcinkiem. Dobra, ja podczepiam.
Ty, ale kierowniku.
Dawaj, jedziesz tam czterdziestką?
Jadę drodze z tym, zostawiam tym, tym takim do tego, do, do pola.
Dobra, ale ty miałeś to przyjechać, kurwa, na ciebie czekam. Co ty odjebałeś teraz?
Czynnikami się zamienimy.
A co ty teraz odjebałeś? Gdzie ty pojechałeś?
No, tylko ciekawe, jak ja to w ogóle wjechałem, stary, teraz nie mogę wjechać z tej bramy.
No dobra, spoko, tylko że tam Lubinem jadę w tej chwili. Co się dzieje?
No, to i do, do srałka. Kurwa, kupiłem od tego, kurwa, tego Grześka, kurwa, kurwa.
Dobra, bo on coś zakupił, widzowie. Kurwa, ja tę zgrabiarkę się znowu.
Ja pierdolę.
Ty sąsiad, a co ty kurwa, co chcesz tędy wyjechać? A ty chyba kurwa jesteś niepoważny, jak to się nie zmieści w to nawet.
To, to rędę ja teraz jadę. Weź na, nasuń trochę te kurwa koła jakoś.
To ci kurwa mogę na snu stać, to, to, to nie ma szans. To to by trzeba było kurwa dobrze pchać. No jedź.
To pchaj, kurwa, siły nie masz?
No to w sumie na kołach jest.
Mm, nie widzisz,
Poczekaj kurwa, bo Darek krok mnie urwie. Dobra, stój, dobra, jedź. To gdzie ty z tym jedziesz?
widzisz nowy dobytek.
No wały idę zwijać, kurwa, na to będę czekał, kurwa, bo zaraz...
No to kurwa dawaj, to czekaj, jedź na łąkę. Zajedź na łąkę, później tego, czepimy zgrabiarkę i pojedziemy ten, załadować wały moje posiewne. Ja zawracam tutaj. Ja Lubinem jadę.
Ty, ja może tam od razu na sklep zajadę, od razu do N S K R, czy jak to? Ale ty kupiłeś, za ile za... kupiłeś to w ogóle?
No to dobra, to jedź na S K R, zajeżdżaj. Ja kupiłem to za cztery tysiące.
To jest kupi...
To jest drogi sprzęt, kurwa, co ty myślałeś, sąsiad?
Ja zgrabiarkę...
A to dobrą robotę robi.
Ja kupię...
Tylko uważaj, żeby ta zgrabiarka się nie rozpierdoliła, bo jak koło ci kurwa odleci, to poleci na mundurową.
Ja za... za ty... Ja kupię za tysiąc złotych.
Zgrabiarkę?
No.
A to to niedrogie jest, ale widzę, że dobrze wymalowane, że tego jest, kurwa, zadbane jest.
Opłacało się?
Po, po, po remoncie. Sąsiedzi, sąsiedzi, niech sąsiedzi widzą, że tego zarabiasz.
Gdzie dojechać?
Dobra, stój, gdzieś ty pojechał. Ty oszuście jebany, ty miałeś tutaj wjechać.
Gdzie odczepię? Tutaj?
Coś ty kurwa teraz zjebał, czekaj, to czepię ci.
<laughs>
Stój!
No ty mi, ty mi ciągnik wywaliłeś do, do rowu.
Dobra, stój. Kurwa, ta zgrabiarka nie poleci nam do rowu? Może jakiegoś kurwa tego by trzeba było kamienia postawić pod spód.
To kurwa kienia wpadło. To zjedzie to tobie i twoja wina.
Nie no, no dobrze, nie, może nie poleci.
Ty to może tego Włodymirca trzeba było pożyczyć od tych. Czy jak?
Dajcie łapkę w górę, widzowie. Co ty mówiłeś?
Tego Władimirca trzeba było pożyczyć może na obciążnikiem.
Nie, a no ty w sumie też prawda, no. Ale to nie, bo to nie pójdzie tak i tak.
Może lepszy jest.
Ja muszę załadować to. Dobra, sąsiad, weź podczepię tego do czterdziestki to.
Czekaj.
Ja ci tutaj zajadę kapitalnie. Ty mi to załadujesz tu elegancko, dobra?
Ja. Ty może mój, mój pożyczysz ciągnik, ja, ja twój wezmę trzydziestkę.
Ty, da radę?
No patrz, normalnie jedzie, mam nie połowę robić.
Dobra, zajeżdżaj na lewetę tutaj, w super, pakuj mi to.
No co ja jestem?
To kurwa, co ty pierdalasz? Ty miałeś na to wjechać! Tu!
<laughs> A, to, a tak nie wejdzie?
Co ty kurwa robisz? Ty chyba coś kurwa niepoważny.
A to trochę waży stary chyba stonę. No to w ogóle się, jak to w ogóle sieje w ogóle? To ja sobie zobaczę jak to sieje w ogóle.
No to normalnie dajesz, opuszczasz kurwa, włączasz B kurwa i rura.
A to na, na rzepak czy na co to jest?
I ci będzie fajnie na nawozić.
To jest na rzepak czy na co to jest?
Tak, znaczy się to jest ogólnie na, na zboże wszystkie.
O.
Na posiewne.
No spoko. No spoko, się nie miesza.
Ja pierdolę, to nie wejdzie to?
<laughs> Tak wymiary zrobili.
Tak kurwa nie pierdol.
No patrz, to nie wejdzie w ogóle. Przecież od nic to nie będzie. Nie da się.
Jak nie wejdzie? Jestem ja, jesteś ty. Dawaj, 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 dawaj. Tylko żebyś to kurwa nie zahaczył tym, ten, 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 elektrykę. Elektrykę prąd nie tyka.
Jaka elektryka, jak to elektryki nie ma. Czyli nie, nie jest na prąd, to jak? To nie jest na, na węża.
Dawaj, dawaj! Chyba to tyknie, bo to chyba kurwa sąsiad jest to kolizja.
To zahaczy, weź ten... Wódkę.
Oj, chuj w dupkę.
A możesz trochę mi zasunąć? Dasz radę podnieść?
Ja cię mogę chyba to podnieść.
Trochę weź tak trochę podnieść. To tak już nie waży dawało chyba. Bo to same żeliwo jest chyba, czy jak to jest? Nie da rady. Weź trochę podnieść tutaj. O, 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 o. Dobra, będzie.
Dobra, tylko żebyś tak, żeby kurwa lewety nie tego, nie, nie, nie tego. Nie, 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 nie tego, no. Jak to się nazywa? Jak się nazywa, żeby mi lawety nie tego? E, stój, kurwa, patrz, rama się zaraz popierdala cała, co ty robisz?
I to <laughs>
Stój!
Będzie?
Cofaj. Czekaj, stój!
Bo tak haczy coś.
Kurwa, coś tam haczy z tyłu, dobra, bo kolizja jakaś jest.
Sąsiad, my chyba zanim zapakujemy, to kolizja jakaś jest. Stój! Panie Rybku, kurwa, bo, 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 bo wyrywa zaraz tu, kurwa, całą siatkę.
<laughs> Rura.
Nie da rady, stój! Kurwa, kolizja tutaj zahaczyła mi.
Jak to kurwa?
Chuj z tego będzie ład załadunku. Poczekaj, bo ja muszę pomyśleć, kurwa, jak ja to zrobić, mam na, taką logikę.
A ciągnik ci pożyczę. Ty tam jeszcze trzydziestkę dasz mi.
Czekaj, sąsiad, ja do tyłu cofnę jeszcze. Próbuj ładować. Dobra, stój. Przodu podjadę. Nie da rady, bo to kurwa kolizja jakaś z tyłu jest pierdolona.
To co dobra. A bokiem tak da, da radę?
A chuj, jak z tyłu ścianka jest, ty musisz odpalić, byś wiedział. Kurwa ci była w dupę.
No to jak tylko robicie? Nie mam czasu.
Kurwa, tak robicie te mody rozjebane. Weź to spuść w dół. Weź to kurwa oczy. W...
No, tylko ciągnik podnosi do góry.
Dobra. Ja sobie to wezmę.
Na co jest to tam?
Jedź. Ja sobie to wezmę zaraz, nastawię.
Kurwa, nabytki kupujesz, kurwa, na ciągniku na nie masz żadnego. I jakieś lewetę.
No spokój, tylko że tego, tego kurwa podnieść teraz nie mogę do góry. Ja pierdolę, wszystko mi się zawiesiło, kurwa.
Siema, jadę. Ha, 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 ha. Jadę uszuście. Siema, dziadek.
O.
Ja jadę ten, wał zbijać. To kurwa gruba sak szlak po tym, tym sianokosach.
O.
Po tym, po, po dowozie.
Kurwa, chciałem tu załadować to.
Nie podniesiesz siły nie masz, czy co?
Dobra. O.
Dobra. Jeb.
Ty, zaraz będzie, widzowie. Teraz to coś jeszcze to na tego nasunę. Kurwa, nie mogę nasunąć tego.
Kurwa, z roboty.
No. Kurwa, w dupę.
Ja spierniczu. W pole.
No. Ojst. Dobra, jadę, widzowie. Zamykam, kurwa, burtę i jadę. Dajcie łapkę w górę. Zamykam burtę.
Coś jeszcze chciałeś? Słuchaj, chciałeś coś jeszcze ode mnie, czy już więcej nic? Ty, ty, ty mi pomóż.
Dobra, ja dzisiaj więcej nic nie chcę, bo dobra, jadę z tym, ja jadę z tym, kurwa, no. Z wałami posiewnymi. Weź mi czterdziestkę pożyj, bo ja jadę na pole.
No ja, ja pojechałem w pole już. Wałę zwił.
Gdzie?
No w pole pojechałem.
Kurwa, ja tam jadę w tej chwili, czekajcie, widzowie, jadę zobaczyć.
Nowodrywskim. To trzydziestkę mi daj, weź, podwieź mi tutaj.
Ty, a po chuj ta lampa się tu świeci?
Takie trupie kupiłeś.
Dobra, jadę. Co ty mówiłeś?
No to trzydziestkę zajedź tutaj, ty nie słyszysz, kurwa?
No ja jadę ci tym, Lublinem jadę.
Coś... Gdzie?
Kurwa, ja gdzie jadę? A gdzie mogę jechać? Do ciebie jadę, gdzie jadę.
Ale po co jak ja w polu jestem?
No bo ja jadę w pole zobaczyć, jak robisz.
Aha, to chyba, że tak.
Ja pierdolę. Jadę zobaczyć, co się dzieje.
Dobra. Jak to w ogóle działa? Mi pokaż. Ty, jak to działa w ogóle? Ty, siąść, jak to w ogóle działa?
Dobra, zajechałem Lublinem, witam serdecznie.
Daj mi to spuść.
To ja chyba na siatach zostawię zapalonych, nie? Żeby ludzie widzieli. Że Lublin stoi kapitalnie, nie, nie, nie zazdroszczą mi kurwa sąsiady, że kurwa mam takie, takie maszyny.
A dobra, nie, nie piernicz. Jak to się...
Dobra, witam Indora. Weź to spuść tę klapę w dół.
Jak to działa?
Weź wyłącz kurwa mod budziano po pierwsze. Co ty coś kurwa odjebiałeś? No spuszczasz to habeta w dół, kurwa, i jedziesz. Czekaj, czekaj, stój, bo to trzeba... Czekaj, kurwa, gdzie jedziesz?
<laughs> Jak to w ogóle nie idzie nic.
Gdzie kurwa pojedziesz? To w szatę za chwilę pojedziesz, kurwa. To rozłoży trzeba patykań, widzisz?
No.
Czekaj, czekaj, czekaj!
Ja pierdolę, ja, ja nie chcę tego przyrządzać, tylko chcę wal zwijać.
Kurwa, mówię, czekaj. Jedź! Czekaj, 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 czekaj.
Kurwa się znasz na tym jak szlak, to mogę...
Jedź! Kurwa, stój!
No i co? No nie działa w ogóle to.
Dobra, jechaj. Bej rura.
I co?
No i chuja, coś kurwa nie spuścił pewnie.
A to dwie funkcje jest chyba.
Wypierdalaj silnika.
<laughs> Masz kurwa, wałka, może wajczę podłączyć. No i nic. I co działa ci? Kurwa, maszynę z trupa kupiłem jakaś niedziałającego.
Dobra, sąsiad, by cię kurwa oszukali.
Nawet nie piernisz nawet.
Sprzedaję ci bubel, bo to nie działa.
<laughs> Jak kurwa nie działa, to co teraz, jak ja to oddam teraz?
A kurwa tak robicie te mody. Nie działa. Ja nie wiem, po chuju to w ogóle wydawali, to nawet nie działa. Nie działa sąsiad, co ci powiem, kurwa nie działa. Ja ci proponuję, wiesz co? Wziąć to w polu, odczepić, kurwa, jeźdź mi tego. Yy, wa wa wałem mi się posiewnymi lepiej mi zrób. Albo lepiej to daj mi ciągnik. Nie lepiej zrobisz.
A ja co będę robił?
A co mi to obchodzi? Ja to za chwilę spuszczam tego, wyciągam tu kurwa te, wyciągam to i jadę w pole.
Yeah. No co, mi czepiłeś kurwa teraz tej herlani i co teraz mam zrobić?
Ty sąsiad, patrz teraz co zrobię. Ja to z tyłu mi zaraz wyleci chyba. Czekaj, zrobię tak, żeby to wyleciało mi może. Żeby kurwa przycisnąć ci zaraz.
Kurwa, nogi mi przycisło.
Dobra, weź kurwa, bo zaraz to wyleci z tyłu. Ty odsuń się stamtąd, bo ja będę to spuszczał. No chuj tam stoisz.
To spuszczę na kiedyś. Do góry podnieść ty kla... Nie ma siłownika?
Nie, muszę tak wylecieć. Widziałeś? Z tym szpecem kapitalnym. Ładuj to. I, i tak, jeźdź Lubinę na moją gospodarkę. A ja jadę tam na pole, cztery testować to. Bo już mam dwadzieścia minut odcinka.
A ty nie będziesz... A ty po, po sesji nie będziesz kurwa kosił tam z tyłu?
Jakie posesji znowu? A to pierdolę, to będę jutro kosił.
A pod oborem.
Na odcinku.
Jak jutro ja jutro ja biorę kosiarkę, bo jadę na, na usługi.
Kurwa chuja bierzesz kosiarki, ty kosiarki nawet nie masz. Patrz kurwa, rozwal.
To dobra, to...
Jedź! No co ty pierdalasz?
<laughs> No to zaczepię, to to w polu zostawię, kurwa, złodziej weźmie.
Ale po co ty jedziesz tym?
Zgrabiarkę weźmie ktoś mi.
A co mi to obchodzi? Dobra, bo te czterech lewo co jedzie z tym? Nie chcę ci nic mówić, ale przód podnosi delikatnie. Kurwa lewuta.
No jak mi dzisiaj zjesz ten ciągnik, to ci kurwa zamorduję, chłopie, będziesz kurwa trupem leżał w rowie.
Dobra, sąsiad, ty się nie denerwuj, ja wszystko zrobię tak, że wszystko będzie elegancko.
Bardzo...
Ja zawsze robię dobrą robotę. U mnie zawsze jest tak, że każdy jest ze mną każdy jest ze mnie zadowolony.
Kurwa, ja dokoszę teraz.
Ja zawsze robię perfekcyjnie robotę. Nikt nie narzeka na mnie.
No jest taka... No taka, taka sprawa, czy teraz to wałę zwi po, pozwijam.
No kurwa, musisz sobie chyba coś lepszego kupić, bo to chyba nie będzie ci jać.
A to, a co, a co ja z tym teraz robię?
A kurwa, weź to wywieź na złom i już.
To chuja wywalę twoje posesję to.
Sąsiad! Ja pierdolę, trzeba ciągnik kupić nowy. Nowy, bo to przód podnosi w tej czterdziestej gęstej jadę.
No to mówiłem ci, trzeba było od, wa od Wacka z Zetora pożyczyć.
Chuj w tego twojego wacka. Nic z tego nie będzie, ja ciągnika nie mam.
A on potem sprzeda.
Ja nie mam czym. Ja, ja nakupiłem kurwa maszyn, a nie mam, ja nie mam ciągników. To widzę, trzeba pierwsze zainwestować w ciągnik, a nie kurwa w maszyny.
Chuja jego pozycję wyjebie to.
Ty to odpierdalasz. Spoko sąsiad, tylko ty pierwsze sobie kurwa lampy podłącz, bo ci z przodu nie działają.
Zajebiście to robicie. Nawet ci korolampy z przodu nie działają, bo nawet wtyczki nie podłączyłeś, ale dobra.
Dobra, to... Jep. To wysypałem.
Ja nie wiem, kurwa, jak ty to robisz, ale tragicznie to robicie. Ja jadę na pole.
Dobra, co jest? To ja trzydziestkę pożyczę.
Co?
A ty czego to jest pole nie orasz w ogóle, stary, ten kurwa ten...
Pierdolę, jak mi podnosi cały przód, widzowie. A co ty chciałeś? Co ty mówisz tam do mnie?
<laughs> A czego ty...
Ja wypierdolę sobie do mikrofonu.
Czego ty w ogóle <laughs> tego nie, nie orasz? Pola!
Jakiego pola?
Ty lepiej ty mi miałeś kurwa ten gnój dać, kurwa, to ze staczkach miałem brać.
Ale jakiego pola nie oram?
Tego po, po siedlisku, po gnoju.
A kurwa musi to pierwsze o tego, obsk... Obe, obs...
Obecność!
Ob, obsknąć.
Obecność!
Wyschnąć musi.
Kiedy? Ja zobaczę, jak to w ogóle będziesz robił tutaj.
O. Dobra, czekaj, podjeżdżam, włączam, chwast, włączam chwastownik. Weź się odsuń. Jak to nie będzie działać, to kupiłem bubel.
No.
Dobra, działa, rura. Pierdolę.
<laughs> siedem na godzinę pojedziesz, to w ogóle działa?
Ja pierdolę się na godzinę jadę, ale dobra. Kurwa, ale kurzawica jest fajna.
Fajnie się kurzy. No, nawożenie jakie w ogóle jest?
Ty, ale jedzie, dziesięć na godzinę, dobra, widzę, ja mogę robić tak w polu.
Nawożenie pięćdziesiąt procent masz tutaj.
Widziałeś? Jak odrosłem?
E. No odrosłeś, tylko kurwa, no dobra, nic będę gadał. Ja idę swoją robotę robić.
Dobra, ja jadę tym.
Ja trzydziestkę pożyczam.
Ja robię pole to.
Ja trzydziestkę pożyczam.
To bierz. Tylko ciekawe, po chuj ci mój ciągnik jest potrzebny.
Bo ty ciągnik pożyczy.
Kurwa, mać, pod górę chyba nie wyjedzie, widzowie, tym.
Na wybory jadę. Na wybory jadę prezydenckie. Ciągnikiem. Żeby prezentowało się, że jestem rolnikiem. Nie jak ty. Dobra, jep.
Ale mi pysk zarosnął w ogóle. Dobra, jest sprawa, bo to nie chce jechać pod górę, co teraz? Kurwa, ciągników nie...
To nie wiem.
Trzeba ciągniki widzowie pierwsze kupić. Nie ma ciągników, a ja, a ja maszyny kupuję, nie wiem po co. A ja maszyn nie mam, znaczy się ciągników nie mam do maszyn. Kurwa, ale srando, co ja zaraz odjebię. Sąsiad jest lipa, weź pomóż mi. Słyszysz? Kurwa mać, gdzie on spierdolił dalej ten debil? Co on diabeł teraz? Kurwa, mi to widzę, nie chce jechać zbytnio, ja wam powiem. To kurwa jedzie jakby nie mogło. Ja bym jeszcze rowerem pojechał. No, powiem wam tak, widzowie, musicie, po, musicie widzowie mi wysłać tego. Yy, musicie mi wysłać, yy, napisać w komentarzu, jaki chcecie, żebym kupił ten yy, ciągnik. Musicie widzowie składać mi propozycje w komentarzach. Ja pierdolę, za chwilę tam drogą pojadę. To ku... Kurwa, ty w ogóle hamulce masz ten ciągniku? Bo ja prawie bym do lasu wjechał. Sąsiada nie ma, widzowie, gdzieś pojechał, kurwa. Moje, moje, moje ciągnikiem. Kurwa, mu ciągnik pożyczyłem. Dobra, jedziemy. Powiem wam tak, pojadę na dół i wam powiem coś chyba. Że to chyba nic tam nie będzie w dzisiejszym filmie. Ale te waje posiewne są dobre, nie? Fajną robotę. Ogólnie kupiłem za trzy tysiące. cztery tysiące chyba niecałe dałem coś. Ale powiem wam, że są ogólnie fajne są, bo kurwa robią robotę, ale to mówię. To trzeba mi widzowie dobry ciągnik do tego, nie? Bo to kurwa... Ja pierdolę, że to błoto wjechałem. To, to na pewno wyjadę.
Ale to mówię, widzowie, trzeba mieć po prostu dobry ciągnik, nie? Bo tym ciągnikiem to się nie da tego zrobić. Ale kawałeczek zrobimy i jedziemy na gospodarkę, nie? Teraz w sumie tak. Nagrałem wam, pokazałem wam te wały posiewne, jak one ogólnie działają. O, jedzie, jedzie Krystek, jedzie Krystek! O, czekajcie, widzowie, Krystian jedzie, może z jakimiś, z jakimiś informacjami. Co się może stało. Kura, po polu jedzie, ale widzicie, widzowie, krosa używa, jedzie do szkoły, tam, tutaj. Także widzicie, widzowie, prezent się ogólnie przydał, nie? Tylko gdzie on pojechał? Ty, tam kurwa coś stoi w ogóle. Ty, co tam kurwa widzowie jest? Czekajcie. Ja do tego Krystiana się zapytać. Czekajcie, widzowie, ja do go zapytać się go. Ty, stój!
Jo, wujek z wyszadc.
Witam serdecznie.
Ty, gdzieś ty by kurwa, co ty łazisz gdzieś?
Ty, ty kurwa jakiegoś kondona założyłeś na głowę.
Jaki kondon, kurwa, ziemnica mi złapała w głowę.
Co ty kurwa? Ty, słyszysz?
A ty? No, ja sobie krosem gdzieś jeżdżę, jeżdżę po, po szkole, a co?
Witam serdecznie. Ja przed chwilą ze swoim starym gadałem, piwo piłem.
No, to, to mogę sobie pić, kurwa. No, w mordę ci premię da.
Yy, ty, a ty co, co tam stoi? Byłeś tam?
Mm, jeździ to właśnie po koło ulicy, po wiosce i ziemi i co, za, coś zauważyłem, tam kurwa jakaś stodoła stoi, tylko nie wiem, co tam stoi, nie wiem, czy tam ktoś mieszka, czy to tam, nie wiem, co tam leży. Jakieś, no jakieś opuszczone coś tam jest, nie wiem, co tam jest.
Stodoła? Jak, stodoła tam jest opuszczona?
Nikt
Co ty kurwa gadasz?
nie wiem, nie znam się na tym.
To widzi, ten widzicie widzowie, tam to się kurwa jakaś stodoła stoi za drzewem. Ty, weź tam tego, ja tam jadę, weź tam jedź.
Bezdomny. Ty. Ty może jakiś bezdomny może mieszka?
Jadę, czekajcie, to tam jakaś stodoła opuszczona w lesie stoi.
No, to sobie otworzysz, jak to nie ma trzeba klucz, klucz chyba mi się zdaje.
Ty, czekajcie widzowie, powiem wam, że to jest dosyć ciekawy ten. Ciekawa sprawa widzowie, bo widzę, widzę widzowie jakąś opuszczoną stodołę, która stoi w lesie. Czekajcie widzowie, ja tam jadę kapitalnie.
Ku tego...
Z Pytkiem.
Ku tego drzewa jeszcze wyszło, kurwa, nie wiem, jak cudem wyszło.
Jep!
A teren tam zajedziemy teraz. Ja tak tutaj jeździmy, jeździmy, jeździmy i patrzę, kurwa, i jeb. Jakaś stodoła, kurwa, nie wiem, może z tym... Z tym...
Sąsiad! A dzisiaj sąsiad, czekaj.
No.
Ty kurwa, adekwatnie, tu normalnie stodoła stoi widzowie w lesie. Ty czekajcie widzowie, to postawię gdzieś, ten ciągnik.
Gdzie to? Gdzie ten krosem zajada teraz?
Dobra.
Tu gdzieś?
No ja idę.
A.
Ty, ale ona jest kurwa taka duża, taka drewniana.
Ty, to może... Ty może ma jakiś mafii to może jest, kurwa, może ten wiąże, wiąże ludzi?
Ty, ale ciekawe w ogóle coś w środku się widzowie znajduje, nie? W tej stodole.
A to zaraz nie, tak szlak, to chyba nikt nie dbał.
No, ale kurwa skąd ona się tutaj w sumie znalazła widzowie, nawet nie wiem.
Grzybów.
Taka widzicie widzowie, ogromna stodoła w chuj jest.
Patrz, ster... Sterta, kurwa, grzybów, kurwa. Ale ty deski stare chyba są. Budynek, nie wiem, co to jest.
Stare, stare, czekaj, zobaczymy, może coś z tyłu jest, a to chuj więcej hasztów niż tego wszystkiego tutaj jest. Tutaj w sumie widzowie nic nie widać przez to, nie?
Może jakiś złom jest.
Bo to widzowie powiem wam, że szczelne są te deski, nawet nie ma dziur. Powiem wam widzowie, jak na tyle lat, na taką starą stodołę nawet te deski się trzymają, nawet nie są takie skrupuszałe.
Co teraz, to, to policji, policji zgłosić? Że to napadkowe, czy co?
A kurwa, co ty będziesz kupić zgłasza, będziemy to otwierać?
Trzeba to otwiera, ja się boję.
To co ty się boisz? To uciekaj jak się boisz.
A czym otworzysz, jak nie ma trzyma, bo na, na zamek jest? Posząg betniesz?
To ja to, ja to otworzę, ja to swoim starym tak zrobimy, że to będzie wszystko elegancko.
E. Chyba że ten, yy, zaczepisz linkę i wyrwiesz te drzwi.
To ja coś zrobię, ja coś ze sąsiadem wymyślę twoim, znaczy z twoim ojcem, nie?
Całkiem.
I my to zrobimy.
Tak.
Ale ciekawe widzowie, co tam w środku może być. Napiszcie w komentarzu, co się znajduje w środku, nie? Ciekawe widzowie, kto, czy ktoś zgadnie, co może być w środku, nie? Bo ja w sumie nie wiem, nie? Ale można napisać w komentarzu, yy, dawać jakieś propozycje, nie?
Nie wiem. Pojęcia.
Dobra, chodź młody, wsiadę do tego, do do...
Ternit. Ternit jeszcze na, na tym jest. Taki stary budynek musiał chyba stać z trzy lata.
Dobra, ale Krystek, jedź, wsiadaj na motor, jedź do domu, żeby ktoś nas nie zobaczył, może, może kogoś to jest stodoła, wiesz, żebyśmy się tutaj nie kręcili, żeby nas nie widzieli. Ja też siadam do czterdziestki, jadę na gospodarkę.
Ty może słoma jest, siano. Ty może słoma, siano jest wszystko, może użytkowane jest, może tutaj mieszka ktoś, może gospodarkę ma tutaj niby, to kurwa taką, niby śpi.
A się nie wiadomo, a to jest, wiesz, żeby dom stał, nie? Chyba gdzieś tam dalej może w lesie stoi.
Ja takiego znam faceta, to ma z korami, z korami śpi, kurwa, i z koniami normalnie w, w tym stodole normalnie.
A to może to jest jego.
No nie wiem też, no nie wiem. Wiem, że tutaj wiem coś, coś tutaj, ale to...
Dobra, jedź do domu, jedź do domu, bo tam ojciec tego trawę robi, znaczy siano. Dobra, także wam się dzisiejszy filmik podoba, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod dzisiejszym oczywiście filmem.
No.
Subskrypcję na kanale możecie także zostawić, bo lecimy po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. Daj suba, daj łapkę w górę, napisz komentarz z hashtagiem, oczywiście tam był hashtag chyba... E, hashtag pędzel, ja wam przypnę wam serduszko. Napiszcie, co sądzicie oczywiście o tej starej, opuszczonej stodole w lesie, która stoi, co może być w środku, jakieś pro propozycje, przepuszczenia możecie napisać oczywiście w komentarzu. My postaramy się, widzowie, to oczywiście z sąsiadem Indorem otworzyć w kolejnych odcinkach. W dzisiejszym odcinku było to na tyle. Miłego dnia wam życzę, miłego wieczoru, jak to oglądacie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara!